Powiem tak, do tej kieszeni nie można zajrzeć. Zapraszamy do dzisiejszego odcinka. Witamy wszystkich miłośników starego audio.
Na naszym kanale Audio Azyl. Zapraszam również na naszą stronę internetową wehikuł myślnik czasu kropka com. Oraz dziękujemy serdecznie za subskrypcję oraz komentarze.
Do subskrybowania oczywiście namawiamy wszystkich, abyście byli na bieżąco z naszymi odcinkami. No i oczywiście dziękujemy bardzo wszystkim tym, którzy wspierają naszą zrzutkę na muzeum stacjonarne, a niektórzy uczynili to już kilkakrotnie. Także jeszcze raz wielkie, wielkie dzięki za to, że marzycie być może tak samo jak my o tym, aby te sprzęty znalazły swój ciepły kąt i aby zostały dla przyszłych pokoleń. W dniu dzisiejszym właśnie mamy coś, gdzie nie ma kieszeni. Dwa modele stąd były już prezentowane w naszym, na naszym kanale, ale tutaj przynajmniej ten raz, dwa, trzy, te to oczywiście jeszcze nie, bo zostały teraz jakby wyjęte z miejsc niedostępnych. A więc cieszymy się bardzo, że do tego tematu możemy podejść, bo są to bardzo piękne deki. I oczywiście może nawiązałbym tak króciutko do naszego testu, bo jakiś czas temu, oczywiście nie wiem, kiedy ten odcinek będzie <laughs> się pojawi, także na pewno jest to sytuacja, która ma już parę dni. Yy, Jako że my na naszym kanale nie testujemy, nie porównujemy urządzeń, pokazujemy, co świat produkował w czasie, kiedy my za żelazną kurtyną, no niestety nie mogliśmy tego widzieć. Ale zrobiliśmy taki wyjątkowy test yy, odtwarzaczy C D, który wywołał trochę kontrowersji, że to tak nie może być, że co to pod amplituner i to jeszcze kiepski i do tego oczywiście smartfonem, ka- kamera tego nie od... i tak dalej, i tak dalej. Powiem w ten sposób. Porównam to może do samochodu. Dobry samochód pojedzie wszędzie dobrze, czyli obojętnie czy to jest autostrada, czy droga szybkiego ruchu, czy, czy zwykła droga. A słaby samochód pojedzie słabo nawet po autostradzie, no bo on większych możliwości swoich nie ma. Więc porównywanie tego, że to był kiepski amplituner i nie było słychać nie wiadomo jak wielkich różnic, czy, czy w ogóle ich nie było słychać, to jest moim zdaniem trochę błędne, bo jeżeli by one były, to każdy amplituner by to oddał i byłoby po prostu słychać, że ten odtwarzacz C D gra mega ładnie, a ten następny mega słabo.
Te różnice były, owszem, ja je próbowałem opisać, no bo ja wiem, zdaję sobie sprawę, że kamera tego nie oddaje, każdy słucha na innym urządzeniu. Starałem się to opisać, bo to nie był test taki, który miał wstrząsnąć światem. Oczywiście, że nie. My pokazujemy to, co świat produkował. Ale ja to zrobiłem z ciekawości sam dla samego siebie, bo tego nigdy nie robiłem w ten sposób, więc postanowiłem to pokazać. On, czy jest wiarygodny? Moim zdaniem wiarygodny jest na tyle, na ile te urządzenia mogły oddać swój własny dźwięk. Bo jeżeli coś słychać, to słychać, jak widać, to widać. I nie sądzę, żeby to było aż tak niewiarygodne. Może oczywiście wzbudzać nerwy u osób, które wydały nie wiadomo jak duże pieniądze na odtwarzacze C D i teraz są zbulwersowane faktem, że zwykły odtwarzacz za pięćdziesiąt złotych może potrafić to samo. Być może tak, tak jest, ale yy, ja uważam, że yy, kupuje się to, co się chce kupić, czyli często kupuję też oczami, tak? Czyli podoba mi się ten deck, a nie ten. I dlatego kupuję tego, nawet bez względu na to, czy on trochę lepiej gra, czy gorzej, ale po prostu bardziej mi się on na przykład podoba, prawda? I dlatego też często odtwarzacze C D też możemy tak kupować, bo nam bardziej pasują szerokością, wysokością, różnie. To nie jest, i trzeba pamiętać, że rzadko kto kupuje odtwarzacz C D, a dopiero później dokupuje tak, amplituner i kolumny, co będzie mu dobrze grało z tym odtwarzaczem C D.
Do każdego.
Moim zdaniem jest to rzadszy przypadek. Najczęściej kupujemy wzmacniacz lub amplituner, kolumny, a potem dokupujemy odtwarzacz C D, żeby nam coś ładnie grało. I z tego względu może właśnie był ten taki króciutki test i takie pokazanie, jak one grają, że tych różnic nie wiadomo jak dużych nie ma. Oczywiście y, mamy też, y, nie wiem, czy ten program już był, czy dopiero będzie, bo tego oczywiście też nie wiemy, y, o magnetofonach. I tam też mamy bardzo wysoki model, jeden, który też nie wypadł w porównaniu z niższymi modelami, prawda? Aż tak, że można było powiedzieć, Boże kochany, za tego dam sto złotych, za tamtego dziesięć tysięcy. Chyba nie. Więc y, ja uważam, że powinniśmy ratować sprzęty bez względu na to, czy, czy one są bardzo drogie, czy bardzo tanie, czy są bardzo dobre, czy bardzo złe. Ratujmy to, co świat produkował, bo tego już więcej nie będzie. I dlatego ja cieszę się, że, że mam wszystkie te magnetofony, bez względu na to, który z nich gra lepiej. Ja też mogę wam powiedzieć, który na moje ucho gra lepiej lub gorzej. Ale każdy z nich ma swój własny urok i Ja nie sądzę, żeby fala krytyki mniejszej czy większej odnośnie testu takiego, który moim zdaniem dla mnie osobiście był bardzo wiarygodny, bo sam chciałem przekonać sam siebie, prawda? Słyszałaś również, byłaś przy tym, <laughs> nie?
Tak, <laughs> tak było.
I również bardzo blisko, więc yy, dla mnie była to, było to ciekawe wydarzenie yy, i, i dzisiaj wiem, yy, co w trawie piszczy, o, powiem w ten sposób, ale starczy tego mojego ga- gadania, że tak powiem.
Mhm.
Yy, za chwilkę prezentujemy piękne magnetofony, ale jeszcze wcześniej zajrzymy do
Magazynu muzycznego Jazz ze stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, cena siedemdziesiąt złotych. I tym razem lśni głowica. Czy u nas głowice lśnią?
wszystkie, wszystkie, bo mamy kasety czyszczące, bardzo wiele kaset czyszczących. Jedną tutaj taką mam, wam pokażę, że coś takiego faktycznie było i ona leży, tylko właśnie dlatego leży na kolumnie, bo wiele osób pisze, nie kładź kaset na kolumny, bo się rozmagnesują. Ta się nie rozmagnesuje ani nie namagnesuje. Więc ona może sobie tu leżeć. Jest bezpieczna. A co piszą fachowcy w tamtym czasie, w osiemdziesiątym siódmym, kiedy głowice były najważniejszym nośnikiem?
W tamtych latach, lata osiemdziesiąte, koniec lat osiemdziesiątych, tak. Młodzi czytelnicy chyba w ogóle nie wiedzą, co to jest kaseta czyszcząca.
Przepraszam ci przerwę, bo właśnie powiedziałem, głowica była nośnikiem. Nie była oczywiście nośnikiem, moje przejęzyczenie, zanim pojawią się komentarze.
Owszem, przed laty produkował takie kuriozum gorzowski Stilon, ale było to tak dawno, że ja już również słabo pamiętam. Miło mi więc zawiadomić, że oto po latach przerwy znów sami w sposób bezpieczny możemy oczyszczać głowice naszych magnetofonów. Do tej pory co zaradniejsi nawijali na zapałkę odrobinę waty, zwilżali ją spirytusem i usuwali osad z głowicy.
Tak.
Metoda średnio skuteczna, powiem, trudno było dokładnie, równolegle do czoła zebrać brud. W zupełnie beznadziejnej sytuacji byli posiadacze odtwarzaczy samochodowych, w których do głowicy nie ma żadnego dostępu.
No tak.
Owszem, niektóre firmy produkują kasety, w których rozbiegówka wykonana jest z taśmy czyszczącej, ale radzę takie kasety stosować wyłącznie w urządzeniach o bardzo trwałych, szklanych, hartowanych głowicach.
Były takie.
Przejechanie takim szorstkim kawałkiem taśmy raz na pół godziny niszczy głowice, które powinny być przecierane co pięćdziesiąt godzin odtwarzania.
No, to chyba też jest mocno uzależnione od kasety.
No, dokładnie.
<laughs> Nasz Stilon czyścił na bieżąco, moim zdaniem.
Kto często zagląda do swojego kasetowca, ten wie, że pył taśmy osadza się także na elementach przesuwu taśmy, na wałku silnika, na rolce dociskającej na i na ślizgaczach. Stosując taśmę czyści, czyścimy i te elementy. W naszym handlu spotyka się dwa rodzaje taśmy czyszczącej. Pierwsza, włókninowa, jest delikatniejsza i powinna być stosowana do magnetofonów krajowych. Poznać ją można po biało-szarej barwie. Drugi rodzaj, taśma chromowa w kolorze zielonym, jest nieco ostrzejsza i można ją stosować do głowic twardszych.
Mm, właśnie patrzę, bo ta, ta niemiecka tu jest czerwona. Czyli to ciekawe, czy, czy to jest właśnie do krajowych i urządzeń, czy do zagranicznych.
Chociaż mówiąc szczerze, z tym zdzieraniem głowic przez taśmy czyszczące to gruba przesada. Badania laboratoryjne wykazują, iż kilkusekundowe przepuszczenie takiej taśmy co pięćdziesiąt godzin używania magnetofonu powoduje dużo mniejsze zużycie czoła głowicy niż owe pięćdziesiąt godzin słuchania muzyki.
Dobrze, że wtedy robili tak rzetelne laboratoryjne badania, bo patrząc na dzisiejsze czasy, to mamy większe problemy i brak laboratoryjnych badań. A wtedy ktoś badał coś takiego jak czoło głowicy.
A więc taka sytuacja miała miejsce w latach osiemdziesiątych.
No powiem Ci, jestem, jestem mocno pod wrażeniem, bo co pięćdziesiąt godzin, czyli ktoś musiał włączyć magnetofon na pięćdziesiąt godzin, sprawdzić zużycie czoła głowicy, potem przejechać taką taśmą i sprawdzić zużycie. Nie wiem, jak można po parusekundowym użyciu tej taśmy stwierdzić, czy to mniej ściera niż pięćdziesiąt godzin, czy więcej. No ale skoro laboratoryjne badania były w ten sposób wykonywane, to mi, mi to trochę przypomina, wiecie, tą historię, co ktoś kiedyś opisał, że w czasie życia człowiek w czasie snu zjada sto pająków czy ileś, nie? Bo jak to się śpi czasami, jak, jak to się mówi, nie? I to też kiedyś słyszałem fajną historię na ten temat, że to też były zrobione na ten temat badania, nie? Czyli ja sobie to wyobrażam, czyli tego człowieka, czyli tego kogoś wtedy, jak stoi, patrzy, ludzie śpią, obserwuje, jak te pająki wchodzą, wychodzą i tak dalej, czy on je zjadł, czy nie. To są chyba wszystkie tego rodzaju badania. Takie trochę mam wrażenie na, na rzetelność tego wszystkiego, ale może się mylę. Jeżeli pracowaliście może w laboratorium i robiliście tego typu badania czoła głowicy, to bardzo chętnie bym na ten temat usłyszał, bo są to...
Tak, podzielcie się
Tak, tak, podzielcie się. A teraz pokażę Wam, e, e, zaprezentujemy sprzęt, który ma jeszcze niewyczyszczone głowice
doświadczeniem.
taśmą czyszczącą. Tak.
Zapraszamy.
A więc dzisiaj mamy powrót do magnetofonów kasetowych. Zawsze bardzo, bardzo się cieszę, jak mogę pokazywać magnetofony kasetowe, bo jakoś sprawiają mi największą radość. Pokażę Wam może tą kasetę czyszczącą. Reinigungskasetę, niemiecka Orwo, i tu ona jest czerwona. Ona mi mocno przypomina rozbiegówkę zwykłą, no ale może jest jakaś tajemnica ukryta w tym. I ja osobiście bardzo często czyściłem i do dzisiaj czyszczę patyczkiem do uszu i co prawda już nie spirytusem, ale płynem do czyszczenia głowicę, bo uważam, że to w takim magnetofonie jak tutaj na przykład to jest naprawdę bardzo proste, bo jest dostęp nawet bez kieszeni. A więc, no, ale kiedyś trzeba było o czymś pisać, kiedyś przecież te urządzenia były na topie. To było coś, co każdy z nas używał na co dzień. Znaczy, może nie te, bo my za żelazną kurtyną <laughs> mieliśmy swoje własne problemy. I nasze głowice, obojętnie jak często byśmy nie czyścili, to one żywotności im się ani nie przedłużyło chyba, ani nie skróciło, bo one po prostu miały bardzo krótką żywotność. Dlatego wstawialiśmy Alpsa głowice stożkowe, aby poprawić jakość w naszych magnetofonach, co zresztą też funkcjonowało i dawało całkiem niezłe rezultaty. No ale może ja tu gadu gadu, a Was interesują te sprzęty, które tutaj stoją. Więc może wymienię je po kolei. Za oprawę muzyczną odpowiada nam dzisiaj tutaj Sony Amplituner S T R V cztery L, który jest moim prezentem urodzinowym, a moją, na moje równe urodziny, pięćdziesiąte od mojego skarba, także dzisiaj mam okazję chyba po raz drugi lub trzeci się nim tutaj trochę pochwalić. Mamy magnetofon Grundig C F pięćdziesiąt pięć zero zero, Fisher C R pięćdziesiąt jeden dwadzieścia dwa, Dual C osiemset dwadzieścia, Marantz S D sześć tysięcy i Telefunken H C siedemset pięćdziesiąt M. Jak widzicie, żaden z nich nie posiada kieszeni i jeżeli byście się w którymś momencie zakochali w tego typu rozwiązaniu, bo być może niektórzy nie widzieli takiego rozwiązania, a żona by wam zrobiła na przykład grubą kreskę, że to jest za duże, za szerokie, to nigdy nie wejdzie w to miejsce, to właśnie pokazuję również tego maluszka, bo ten być może się zmieści, a takie rozwiązania były również stosowane w tak małych urządzeniach, czyli w mini wieżach. Mamy co prawda ich więcej, bo mógłby tutaj jeszcze stanąć Mitsubishi i Grundig, ale no, jak widzicie, jesteśmy w trakcie przeprowadzki, więc nie chciałem już ich tutaj jakby zwozić ponownie.
Zresztą sześć sztuk to już też jest, yy, przepraszam, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak. pięć sztuk to też już daje nam jakiś pogląd. Ale damy im teraz okazję zagrać. Mamy to podłączone w ten sposób, że w tej chwili będzie odtwarzał ten magnetofon. Te dla odmiany są podłączone nagrywanie, odtwarzanie, przez co będą pracowały wskaźniki wychyłowe, abyście mogli popatrzeć, a potem będę tą kasetę przekładał wyżej yy, i w ten sposób yy, będzie można posłuchać ich brzmienia. Tego małego nie podłączyłem, bo on ma wejście i wyjście tylko na dinie, a więc jest jakby poza, no, ma osobną swoją kasetę, można po prostu popatrzeć, jak ładnie pracują te wskaźniki, a dźwięk będzie płynął z tego pierwszego i startujemy. Jak widzicie, C F pięćdziesiąt pięć zero zero ma całkiem bogaty tutaj panel. Zachęcam wszystkich, którzy chcą o nim się dowiedzieć więcej, oczywiście do naszych poprzednich odcinków, tam gdzie był on prezentowany yy, razem z oryginalnym amplitunerem. Bardzo ciekawy odcinek, bardzo ładny sprzęt. Naprawdę, jak widzicie, wskaźniki diodowe. Odbiór na moje ucho bardzo przyjemny i oczywiście tu mamy coś takiego, Grundig wprowadził, jest zabezpieczenie, żeby kasety nie wyjąć w, w trakcie odtwarzania i nie uszkodzić głowicy. O, nasze maleństwo, zobaczcie, i to jest właśnie urok yy, magnetofonów. Nasze maleństwo w trakcie programu. Zobaczcie, co zrobiło. Wciągnęło kasetę, czyli największy ból każdego z nas. Zobaczcie, jaka, jaki dramat się tu wydarzył. Taśma się obróciła. No, spróbuję to zrobić po staremu. Tak, czyli trzeba było zaciągnąć ustami ten, tą taśmę i ponownie ją zwinąć. Aj, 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 aj. Tak to jest sprzęt długo nieużywany, robi psikusy. Jest dobrze, czy nie?
No, to gdzieś tutaj się obróciła. No, chyba z tej taśmy nie skorzystamy, bo się gdzieś obróciła, ale na szczęście mamy jeszcze jedną. Zobaczymy, może ta tutaj się uda, może będzie nam pracować. O, ruszył, idzie, będzie można jeszcze na niego popatrzeć. Dobrze, ale teraz przechodzimy do kolejnego magnetofonu. Wyjmujemy tą kasetę. Ok. Tape. Start. Fisher. Trzygłowicowy magnetofon. Jak widzicie, już jest na soft touchu. Również zabezpieczenie tutaj przed wyjęciem kasety. Obsługuje kasety żelazowo-chromowe, chromowe, no i wiadomo żelazowe, same żelazówki. Bardzo ciekawy magnetofon właśnie ze względu na ten wielki tutaj, na to wielkie okno i dwa wskaźniki yy, wychyłowe. Brzmienie moim zdaniem bardzo ładne, bo bardzo lubię często słuchać tego magnetofonu. Był do tej pory właśnie używany przez nas z naszym Sansujem i uważam go za jeden z fajniejszych magnetofonów, jeżeli chodzi zarówno o nagrywanie, jak i, i o odtwarzanie. Idziemy wyżej. I tu mamy Dual C osiemset dwadzieścia. Ten magnetofon yy, występował również w wersji trzygłowicowej C osiemset trzydzieści. Dźwięk naprawdę bardzo ładny. Dual w ogóle ładnie brzmi, yy, więc yy, tutaj wybitnie słychać to, że on bardzo ładnie odbiera i obsługuje, zobaczcie ile kaset. Żelazowe, żelazowe typ pierwszy, chromowe, chromowe typ drugi, żelazowo-chromowe i metalowe. Czyli mamy pełen, pełną paletę kaset. Bardzo ciekawe urządzenie, pamięć licznika, Dolby oczywiście, filtr M P X, limiter, jeżeli chodzi o nagrywanie. No i tu mamy możliwość przełączenia wejść, mikrofon D I N i wejście cinchowe. Wskaźniki diodowe, jak widać, Również bardzo ładne, tak jak w Grundigu. W Grundigu mieliśmy co prawda zielone, żółtą i czerwone. Tu mamy tylko zielone i czerwone, ale naprawdę bardzo ładnie wykonane i naprawdę bardzo ładny odbiór. Co ciekawe, tu jeżeli chodzi o wyjmowanie kasety, stop to są właśnie te tutaj, o, te tutaj z boku jakby przyciski, które nam zwalniają kasetę i wyłączają. Także jest to bardzo ciekawie rozwiązane. Powyżej Marantz, który już nieraz był bohaterem naszych programów. Jego ciekawostką jest oczywiście dodatkowa prędkość, czyli dziewięć i pół, cztery siedemdziesiąt pięć i dziewięć i pół. Można było nagrywać na te dwie prędkości. Też posiada pamięć, Dolby, timer. Obsługuje, jak widzicie, kasety tutaj chromowo, żelazowe, metal, chrom i normalne. Bias mamy regulowany. No, nasz maluszek u góry, Telefunken. Cóż, trochę nam tutaj nabroił, ale w tej chwili już widać, że pracuje prawidłowo. Oczywiście można do tego, my mamy tuner i yy, wzmacniacza, co prawda nie posiadamy, ale tuner jeszcze do, do tej wieży mamy. Ktoś niestety był szybszy i kupił sam wzmacniacz, ale jeszcze kiedyś nam się na pewno trafi. Również na soft touchu bardzo ciekawy, fajny magnetofon. Proponowane sprzęty. A, coś nam się tu obróciła, no. Gdzież on, gdzież on ją obrócił? Tak to jest. To jest właśnie to, co ludzie, e, my pamiętamy z dawnych czasów, że takie rzeczy się działy właśnie. Takie rzeczy nam się działy i a, tam się odwróciła. Zobaczcie, obróciła się w środku już w tej chwili. Jest odwrócona w środku i tu, jakby powiedzieć Houston, mamy pewien problem. O, i teraz możemy wyciągać, wyciągać, a tu to nam nic nie daje, bo ona jest odwrócona w środku. Trzeba ją będzie rozebrać, ażeby odwrócić ponownie.
No tak, takie rzeczy się zdarzają. Na szczęście nic więcej się wielkiego nie wydarzyło. Widzieliście piękne urządzenia, mam nadzieję, że Wam się również bardzo podobają. I tak jak już wielokrotnie powtarzałem, ratujmy te sprzęty przed kontenerem, przed wyginięciem, bo moim zdaniem one nadal potrafią pięknie grać, potrafią nam dawać radość i na pewno również nie tylko ucho cieszyć, ale i oko. Tak, jestem ciekaw, czy Wam się podobają bezkieszeniowce, jakbym to nazwał. A najszybsza metoda na wyciąganie yy, kasety to już mamy. Nie? To jest najszybsza metoda, jaką się stosowało zawsze w momencie, kiedy się taśma obróciła albo była zagięta. No tak, któż dzisiaj <laughs> pamięta tę historię i, prze, i przewijanie, nie?
O, to była straszna bolączka. Ja byłam załamana, jak tutaj chciałam nagrać jakiś utwór, a za chwilę kaseta pada.
I przewijanie. Nie? No. A tu trzeba było przewijać. Cyk, cyk. No. A tutaj mamy teraz taki, taki ząg mamy. Ładna kasetka, a, no ale cóż. Takie były czasy. My się tym cieszyliśmy i te magnetofony, znaczy może nie te, ale magnetofony towarzyszyły naszemu życiu i no, nasze, czy moje roczniki to na pewno mają bardzo wiele wspomnień z tym sprzętem, więc piszcie w komentarzach, czy mieliście może któryś z tych urządzeń, jakie macie doświadczenia.
Mm.
Oczywiście, jeżeli chcecie nam wysłać jakieś zdjęcie, które chcieliby, miałoby być umieszczone na naszej stronie na przykład, tak, w ciekawostkach, czy, czy w, ak- w aktualnościach, to oczywiście, czy w komentarzach, nie?
O, bardzo dobry pomysł. Fajnie.
Bo takie zakładki są na naszej stronie, bo tam oczywiście możecie też podejrzeć w aktualnościach, co będzie tematem kolejnego odcinka, bo staramy się to zawsze umieszczać.
Mhm.
No i yy, oczywiście wszystkie eksponaty tam są i bardzo dużo katalogów i instrukcje, trochę kwestia instrukcji trochę koleje, kuleje, bo nie dajemy rady po prostu czasowo ze wszystkim, ale z czasem mam nadzieję, że nasza strona będzie bardzo bogata w te wszystkie informacje, więc yy, cały czas nad nią pracujemy. Yy, także czekamy na Wasze komentarze. No i dziękujemy oczywiście za subskrybowanie, do którego namawiamy serdecznie i zapraszamy do kolejnego odcinka.
Tak, oczywiście.
Chyba będzie. <laughs> Ja też myślę, że, że, że będzie kolejny odcinek, także do zobaczenia.
Myślę, że tak. Musi być. Do widzenia.